Mariola Wadas, witam Państwa i zapraszam na magazyn miejski.
Uroczystą mszą świętą w kościele pod wezwaniem świętego Stanisława w Zasowie rozpoczął się Powiatowy Dzień Sybiraka upamiętniający osiemdziesiątą pierwszą rocznicę wywózki żołnierzy Armii Krajowej z Mokrego na Sybir. Słowo Boże, zawierające historię tych tragicznych wydarzeń, skierował do wszystkich ksiądz podporucznik doktor Marcin Krępa.
Siostry i bracia, my dzisiaj wspominamy i upamiętniamy mieszkańców parafii Zasów, szczególnie z Mokrego. Ta z kolei akcja dotknęła zaprzysiężonych członków Armii Krajowej, którzy tylko w Mokrym stworzyli pluton liczący prawie sześćdziesiąt osób. To bardzo dużo jak na jedną miejscowość, jak na jedną szlachetną parafię. I ta akcja była realizowana na wszystkich przyfrontowych terenach, na które weszła Armia Czerwona. Taka była taktyka Sowietów, że za regularnym wojskiem szły oddziały N K W D. Utworzono nawet nową formację, tak zwany Smiersz, od akronima słów śmierć szpionom, czyli śmierć szpiegom. I ta z kolei formacja dowodzona przez generała Wiktora Abakumowa, Sowieta, została formalnie utworzona dziewiętnastego czerwca już w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim, wtedy kiedy trwała jeszcze wojna, wtedy kiedy jeszcze pierwszy i drugi front ukraiński, pierwszy i drugi front białoruski zbliżali się do granic przedwojennej Polski. Już wtedy utworzono taką formację, która miała wyłapywać, wywozić i mordować polskich patriotów.
Msza miała wyjątkową oprawę muzyczną.
Tu cichy wszechmocy Twej blask, by życie płynęło bez trwóg. Oto nasz Boży dom, Boży dom, pokłonem uczcimy go wraz. Witaj nam, witaj nam, tu nasz
Po mszy świętej odbyły się przemówienia okolicznościowe. Głos zabrali między innymi Piotr Chęciek, starosta powiatu dębickiego, Marek Rączka, wójt gminy Żyraków.
Tragiczna historia trzydziestu trzech żołnierzy zgrupowania Armii Krajowej Zapalnik, którzy w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku zostali przez, przez Związek Sowiecki, ale na pewno z wydatną pomocą też Polaków tutaj działających, czy to w Urzędzie Bezpieczeństwa, czy w milicji, czy w jakichś innych instytucjach podległych tak naprawdę Moskwie. No bo ktoś musiał donieść tych wszystkich żołnierzy, których był prawie batalion sześćdziesięciu żołnierzy, którzy brali udział w akcji Burza i, i tutaj na terenie gminy, no teraz Żyraków, miejscowości Zasów i Mokre operowali, dostarczali ze zrzutów do akcji Burza też broń, zostali wyłapani, jeśli można tak powiedzieć, i wywiezieni. I tam dziewięciu z nich nie przeżyło tej, no tej, tego zamknięcia, tego, tego nieludzkiego traktowania. Reszcie na całe szczęście, dzięki Bogu, udało się powrócić. No i, i dlatego jest to takie symboliczne miejsce dotyczące tej właśnie rocznicy, można powiedzieć, wywozu tych żołnierzy tutaj we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
Ci mieszkańcy, którzy zostali deportowani na ziemię, nieludzką ziemię, to członkowie Armii Krajowej, którzy zrzeszając się w tej organizacji największej podziemnej armii wojskowej walczyli o niepodległą Polskę. No niestety władza sowiecka oraz polska nowa władza, która nastała po odzyskaniu niepodległości, po wygraniu wojny, niestety miała trochę inne patrzenie na to, jak, jaki ustrój powinien być w Polsce. W związku z powyższym ci wszyscy, którzy między innymi w akcji Burza walczyli na Kałużówce, zostali aresztowani, wywiezieni. Ośmioro z nich niestety nie wróciło już do Polski. Zmarli na nieludzkiej ziemi.
Kolejnym punktem uroczystości była wzruszająca część artystyczna przygotowana przez uczniów i jednego z absolwentów szkoły podstawowej w Mokrem.
Z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadchodzą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj, tu nasze miejsce, to nasz kraj.
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to Róży najpiękniejszy kwiat, wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
Pod kapliczką Sybiraków w Mokrem złożono wieńce i kwiaty pod tablicami upamiętniającymi żołnierzy Armii Krajowej i mieszkańców Mokrego wywiezionych na Sybir. Kapliczkę wybudowano w latach dziewięćdziesiątych dzięki lokalnej społeczności. Wśród zaproszonych gości znaleźli się potomkowie Sybiraków, tak jak pani Maria, córka Józefa Węgrzyna.
Jestem córką Sybiraka Józefa Węgrzyna, który był wśród tych dziewięciu, którzy nie wrócili. Aresztowany w listopadzie czterdziestego czwartego roku w czasie mucenia zboża w, w stodole. No mama prosiła wcześniej: Józek, schowaj się, bo, bo, bo podobno biorą chłopów z, z Mokrego. Tatuś mówił, co ja komu winien? Co ja komu winien? Najspokojniej w świecie pracował sobie w domu, przyszedł, przyszło dwóch panów groźnych i zabrali tak jak stał. No i zabrali, a mama się dowiedziała potem, że do Nagoszyna. No i, i potem do tego Nagoszyna spakowała rzeczy, a jednocześnie błagała, można powiedzieć na kolanach, żeby, żeby go puścili, bo była trójka małych dzieci, no i gospodarstwo, i, i mama staruszka, także że była w takiej sytuacji, wydawało się bez wyjścia. No i, i niestety się nie udało. Ten rosyjski dowódca z, z, z Nagoszyna, który tam, który tam tego strzegł, powiedział, niech pani idzie do swoich. Jak powiedzą, że można puścić, to można. Niestety swoi nie, nie uznali, że nie, no wykręcili się sianem po prostu. Nikt nie powiedział, że, że, że to było tak. A, a świadomość była, wiado- mama wiedziała, do kogo ma iść, no niestety.
Obchody zorganizowane były przez powiat dębicki, parafię w Zasowie, gminę Żyraków, sołectwo Mokre, szkołę podstawową w Mokrem, stowarzyszenie Łączymy Pokolenia, Mokre wczoraj i dziś.
Żeby młodzież szkolna, która uczestniczy tak w tych uroczystościach, żeby zapamiętała, jakie to były tragiczne czasy po prostu dla mieszkańców Mokrego i Zasowa.
Jesteśmy współorganizatorami tej uroczystości, ponieważ jesteśmy wszystkie mieszkań, mieszkankami Mokrego i aby uczcić pamięć naszych Sybiraków wywiezionych właśnie tam do łagru w Borowiczach, co roku włączamy się w organizację Dnia Sybiraka.
Goście mogli również obejrzeć dioramy modelarskie autorstwa Gustawa i Gromosława Gizów. Obaj autorzy, wielokrotnie nagradzani w tym samym dniu, stawali kilkakrotnie na podium za swoje dioramy w Przysietnicy.
Prezentuję dzisiaj moje prace dotyczące pierwszej wojny bądź też drugiej wojny światowej. Wszystkie moje, uważam, prace są moimi ulubionymi, ponieważ poświęciłem na nie masę czasu oraz po prostu lubię to robić, dlatego każda, każda praca przeze mnie jest lubiana. No a najbardziej nagradzaną była bitwa Wzgórze Scherrenberg.
Dzisiaj prezentuję moją dioramę na zachodzie bez zmian, Powstańca Warszawskiego i armatę.
Wydarzenie było wyrazem pamięci, szacunku i wdzięczności wobec wszystkich, którzy doświadczyli tragicznych losów zesłań na Sybir oraz walczyli o wolną Polskę. Coraz trudniejsza sytuacja dla małych przedsiębiorców. Wiele czynników, jak wysoka inflacja, rosnące koszty pracy i materiałów prowadzą do spadku płynności finansowej i problemów z utrzymaniem działalności. Stefan Bieszczad, przewodniczący Komisji Gospodarki i Infrastruktury Sejmiku Województwa Podkarpackiego, podkreśla, że rząd powinien wspierać przedsiębiorców.
Państwo to przede wszystkim nie powinno przeszkadzać przedsiębiorcom, a niestety wszystkie rządy od prawa do lewa wycierają sobie ustami i slogany, mówią, że każdy rząd robi coś dla przedsiębiorców. To jest fikcja. Jeśli robi, to tylko do korporacji dużych i do tych, którzy sobie radzą w świecie. Natomiast żaden rząd polski niewiele zrobił dla przedsiębiorcy polskiego, jedynie obarczając go ustawami, przepisami, których zrównuje z korporacjami. A wiemy dobrze, korporacja ma to narzędzie, gdzie sobie radzi. A niestety podatnik, płatnik podatku polski, który trzyma gospodarkę, to są fakty. Gospodarka od dziesięcioleci boryka się z problemami.
Zdaniem przewodniczącego Stefana Bieszczada rząd powinien pomagać przedsiębiorcom w strategicznych dziedzinach.
Mam nadzieję, że w którymś momencie nastąpi otrzeźwienie i po pierwsze nie przeszkadzać, po drugie odchudzić ustawodawstwo i procedury dla przedsiębiorcy i odchudzić obciążenie podatkami. To wtedy można liczyć na to, że Polak, który statystycznie rzecz ujmując jest zaradny, poradzi sobie z tym wszystkim, co niesie dzisiejszy świat, świat konkurencyjności.
Przedsiębiorcy wskazują, że koszty to główna bariera dla inwestycji. Wysoka inflacja jest dotkliwie odczuwalna w naszych kieszeniach i budżetach przedsiębiorców.
Ochotnicza Straż Pożarna w Straszęcinie obchodziła jubileusz stulecia swojego istnienia. To wydarzenie zgromadziło mieszkańców, przedstawicieli samorządu, druhów, strażaków. Zaproszenie na uroczystość przyjęła Teresa Kubas-Hul, wojewoda podkarpacka, która złożyła strażakom ochotnikom życzenia.
Życzę przede wszystkim, żeby ich patron, święty Florian, czuwał nad nimi każdego dnia, nie tylko podczas pełnionej służby, ale też i w życiu prywatnym. Życzę przede wszystkim bezpieczeństwa na służbie, żeby za każdym razem, kiedy wyjeżdżają do różnego rodzaju akcji ratowniczo-gaśniczych, ale też do różnego rodzaju akcji związanych z powodzią, czy też podtopieniami, czy też wypadkami drogowymi, żeby za każdym razem szczęśliwie wracali do swoich jednostek, do swoich rodzin.
Życzenia strażakom złożyli także Grzegorz Reguła, wicewójt gminy Żyraków oraz ksiądz Józef Jasiurkowski, kapelan powiatowy O S P.
Stulecie Ochotniczej Straży Pożarnej w Straszęcinie to wielka uroczystość. Czasy się zmieniały, ustroje się zmieniały, sprzęt się zmieniał, technologie się zmieniały, ale miłość do pożarnictwa w tych ludziach się nie zmieniła i tego im życzę, by właśnie pozostała w ich sercach i by nadal, tak jak do tej pory, przelewali tę miłość do tych mniejszych serduszek. Mam na myśli tutaj dziecięcą drużynę pożarniczą i młodzieżową drużynę pożarniczą, bo to jest gwarancja potem przyszłości tej jednostki. I życzę wszystkim strażakom, by pozostawali sobą, by, by byli dobrymi ludźmi, tak jak do tej pory są, by nie byli obojętni na, na krzywdę ludzką. I, i myślę, że chyba przede wszystkim y, innowacyjnych pomysłów do tego, aby dalej y, prowadzić tą jednostkę i by mogła się y, w sposób y, no, wyjątkowy rozwijać.
No życzę, żeby głęboko czerpali z tej pięknej tradycji i doświadczenia tych wszystkich, którzy byli założycielami i oczywiście przez te sto lat prowadzili tę jednostkę. Życzę im, aby się dalej pięknie rozwijali i służyli Bogu na chwałę, a ludziom na pożytek.
Jubileusz stulecia O S P był okazją do oddania wyremontowanego budynku wielofunkcyjnego w Straszęcinie.
W tym budynku y, wszystkie stowarzyszenia y, i mieszkańcy Straszęcina y, no, mogą przede wszystkim korzystać z tego budynku. Mogą tutaj, y, mają swoje siedziby i taki był, taki był zamysł, żeby właśnie każdy miał swoje miejsce w tutejszej miejscowości.
Tutaj, tutaj siedzibę tak, także posiada Gminna Orkiestra Reprezentacyjna. Tutaj mają swoje próby, tutaj ćwiczą. Także myślę, że piękny, funkcjonalny, nowoczesny obiekt, który służy całej społeczności.
Każda inwestycja, która jest realizowana i wykorzystywana przez Ochotniczą Straż Pożarną, jest bardzo o, potrzebna. Obiekt, budynek, który jest oddawany dzisiaj w ręce strażaków, to przede wszystkim miejsce, w którym strażacy będą mogli się spotykać, będą mogli przechowywać sprzęt, będą mogli się szkolić, przygotowywać się do takiego momentu, kiedy drugi człowiek go potrzebuje i kiedy trzeba wyjechać, ruszyć z jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej po to, żeby ratować ludzkie życie przede wszystkim, a w dalszej kolejności ludzkie mienie.
Jednym z głównych punktów uroczystości było wręczenie medali i odznaczeń dla strażaków ochotników. Najwyższym uhonorowaniem było nadanie sztandarowi jednostki Złotego Znaku Związku Ochotniczych Straży Pożarnych R P. Odznaczenia, które świadczy o wyjątkowej roli i zasługach O S P Straszęcin na przestrzeni dekad.
I to wszystko, co przygotowaliśmy w tym wydaniu magazynu miejskiego. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.